Siemanko, jeżeli oglądacie ten zapis, to najprawdopodobniej udało mi się pokonać ONS-a, ponieważ robię to sobie poza streamem, bez jakby widowni, bo chcę zobaczyć, czy mi się uda. A ostatnio mnie napisał po wczorajszym streamie Karol, że mogę mu też save'a swojego udostępnić, ewentualnie, bo on sam by chciał popróbować. I przy okazji pokazałby mi, jak on by to zrobił na moim aktualnym setupie. No ale na razie chcę zostać przy tym, co ja chcę jakby sam osiągnąć, więc sorry, jeżeli to będzie po prostu w wykonaniu w takiej formie jak nie streamowej, no po prostu chcę sobie to zrobić na spokojnie, po cichu, w ciągu dnia, bez widowni. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Oczywiście troszkę kadry dzisiaj zmieniłem, bo w sumie częściej siedzę tak, więc tak to będzie lepiej wyglądać też dla was, niż jak siedzę, jak kamera była centralnie tutaj i wiecie, wszystko było na mnie. Więc myślę, że to jest spoko rozwiązanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o kadr. A tymczasem ja się tylko napiję i zabieramy się za grę. Oj, najgorsza sytuacja. Nie, nie tego. Ach, już się uda. Ojej. Uwielbiam te hitboxy.
Oj. Stąd. Nic. Kurde, w złym miejscu spóźniłem się lekko.
Dostałem jeszcze z tych piorunów. Mamy to. Mamy to, panowie. Udało się w końcu. Tylko o dziwo było dużo prostsze niż się można... Dobra. Ja na tym momencie kończę. Udało się. To jest najważniejsze. I z tego się niesamowicie cieszę. Taktyka całkowicie była inna przy tego typu broni. I jak się można było przekonać, tam możliwe, że pokażę urywek, że na chwilę gram tam tym halabardą i jakby ta halabarda miała plus 10, to było spoko, ja miałem tylko plus 5, ale zasada grania tą bronią była totalnie inna, co nie? Zasada była taka, że ja po prostu miałem wykorzystać i stanąć w rogu. To jest moja nauka. Wystarczyło, żebym przytrzymał za każdym razem i stanął w rogu i by było, znaczy jakby nie centralnie w rogu, po prostu Smauga zatrzymać na kolumnie i następnie byłem w stanie wyprowadzić nawet 3 hity bez obrażeń. I to było to miałem zrobić, a tego nie zrobiłem wcześniej. Więc uważam, że ten hitless i rok, no żeby się do niego przygotować, ma bardzo duże szanse. Po tym, jak teraz to rozwiązałem, gdzie nawet został mi tam bodajże jeden estusik, jestem przekonany, że jestem w stanie to zrobić lepiej, dużo lepiej, z mocniejszą bronią. Naprawdę wystarczą mi mocna broń, 4 dobre ataki i jesteśmy w domu, więc Kurczę, zrozumiałem to. Nauczyłem się tego i się udało. Więc tymczasem ja wam bardzo dziękuję. Ten film nie wiem, czy będzie długi, bo nie będę tego całego nagrywać, ile to ja teraz przechodziłem, bo może z 5 razy podchodziłem do tego i za piątym razem się udało. Więc całkiem nieźle, jestem z tego mega zadowolony i udało się w końcu dobrze przeskakiwać przez schody. Więc super cool, ja wam bardzo dziękuję i do zobaczyska. Widzimy się dzisiaj wieczorem. Buja!